Mojżesz wypasał właśnie trzodę swojego teścia Jetra, który był kapłanem Madianitów. Przeprowadził stado przez pustynię i zmierzał ku górze boga, zwanej choreb. Nagle anioł pana pojawił się przed nim w płomieniu buchającym z krzewu. Mojżesz widział, jak ogień płonął wśród cierni, lecz się nie spalał. Pomyślał więc, Podejdę bliżej i zobaczę to niezwykłe zjawisko, dlaczego krzew nie obraca się w popiół. Gdy Pan zobaczył, że zaciekawiony Mojżesz podchodzi, zawołał do niego z krzewu Mojżeszu, Mojżeszu, on odrzekł jestem. Nie podchodź tu. Zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. I dodał, ja jestem Bogiem Twojego Ojca, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Mojżesz zakrył twarz, gdyż lękał się patrzeć na Boga. Pan rzekł, przyjrzałem się niedoli mojego ludu w Egipcie i usłyszałem jego krzyk pod biczem nadzorców, znam więc ogrom jego cierpień. Stąpiłem, by wyzwolić go spod władzy Egiptu i wyprowadzić z tego kraju do ziemi wspaniałej i przestronnej, do krainy płynącej mlekiem i miodem, którą zamieszkują Kananejczycy, Hetyci, Amoryci, Peryzyci, Chiwici i Jebusyci. Lament Izraelitów dotarł do mnie. Ujrzałem ucisk, jakim dręczą ich Egipcjanie. Posyłam cię więc teraz do faraona. Idź i wyprowadź z Egiptu Izraelitów, mój lud. Kimże ja jestem, odrzekł Mojżesz Bogu, żebym miał stawać przed faraonem albo wyprowadzić Izraelitów z Egiptu? Bóg odparł: Jestem z tobą. A oto znak, że to właśnie ja ciebie posyłam. Skoro tylko wyprowadzisz lud z Egiptu, będziecie służyć Bogu na tej górze. Mojżesz powiedział, Przypuśćmy, że pójdę do Izraelitów i oznajmię im, Bóg waszych ojców posłał mnie do was. Jeśli jednak spytają mnie, jak on się nazywa, to co im odpowiem? Bóg odrzekł, Jestem tym, kim jestem. Tak masz powiedzieć Izraelitom. Jestem tym, kim jestem. Tak masz powiedzieć Izraelitom. Jestem, posyła mnie do was. Następnie Bóg powiedział: To właśnie oświadczysz Izraelitom: Pan, Bóg, Bóg. waszych ojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba. Posyła mnie do was, to jest moje imię i takim ma pozostać w pamięci wszystkich pokoleń. Idź, zwołaj starszyznę Izraela i ogłoś jej, ukazał mi się Pan, Bóg waszych ojców, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, i przemówił. Na własne oczy widziałem krzywdę, jaka dzieje się wam w Egipcie. I postanowiłem wyprowadzić was z niewoli egipskiej do ziemi Kananejczyków, hetytów, Amorytów, Peryzytów, Chiwitów i Jebusytów. Do krainy płynącej mlekiem i miodem. Oni cię usłuchają. Wówczas razem ze starszyzną Izraela udasz się do króla Egiptu, aby mu oznajmić, Wzywa nas Pan, Bóg Hebrajczyków, musimy więc odbyć trzydniową wędrówkę w głąb pustyni, aby złożyć ofiarę Panu, naszemu Bogu. Wiem, że król Egiptu nie pozwoli Wam odejść, jeżeli nie będzie zmuszony siłą. Dlatego wyciągnę rękę i zniszczę Egipt moimi cudami, które tam uczynię, aż w końcu Was wypuści. Wzbudzę także u Egipcjan taką przychylność do tego ludu, że nie odejdzie z pustymi rękami. Każda kobieta poprosi swoją sąsiadkę i kobietę z którą dzieli mieszkanie o srebrne i złote naczynia oraz o szaty, aby ubrać w nie swoich synów i swoje córki. W ten sposób ograbicie Egipt.